Rio Bravo to film, który uchwycił ducha Dzikiego Zachodu dzięki gwiazdorskiej obsadzie, ale teraz ponad sześćdziesiąt lat później wszyscy aktorzy tragicznie zmarli. W tym filmie poznajemy ich prawdziwe imiona, wiek i szokujące wydarzenia, które doprowadziły do ich przedwczesnej śmierci. Przygotuj się na podróż, w czasie której nigdy nie zapomnisz. Ricky Nelson jako Colorado Ryan. Ricky Nelson urodzony ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku to amerykański piosenkarz i aktor, a także jeden z największych idoli nastolatek lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku w wieku dziewiętnastu lat zagrał główną rolę w klasycznym filmie Rio Bravo w reżyserii Howarda Hawksa. Colorado Ryan, młody, utalentowany i lojalny kowboj. W filmie scena, w której Nelson śpiewa My Rifle, My Pony and Me z Deanem Martinem i Walterem Brennanem stała się jednym z najbardziej pamiętnych momentów filmowych, potwierdzając, że był nie tylko gwiazdą popu, ale także naturalnym i charyzmatycznym aktorem. Poza blaskiem reflektorów życie osobiste Nelsona było burzliwe. Poślubił Kristen Harmon w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Miał czworo dzieci. Ale małżeństwo rozpadło się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku z powodu niewierności, uzależnienia od narkotyków i konfliktów rodzinnych. Po osiągnięciu szczytu kariery, kariera muzyczna Nelsona podupadła, a finanse się skurczyły, pozostawiając mu majątek netto na koniec życia w wysokości zaledwie pięćset zero dolarów. Skromną kwotę w porównaniu z jego najlepszym okresem. trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku Ricky Nelson zginął w tragicznej katastrofie lotniczej w wieku czterdziestu pięciu lat. Jego nagła śmierć wstrząsnęła opinią publiczną, ale jego muzyczne dziedzictwo i wizerunek kowboja z Colorado Ryana wciąż żyją w sercach. Zym. Ponad pięćdziesiąt albumami, serią hitów i pamiętną rolą filmową Ricky Nelson jest pamiętany jako ikona amerykańskiej kultury, utalentowana i tragiczna zarazem. John Wayne jako szeryf John T. Chance. John Wayne urodzony dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset siódmego roku jest jedną z największych ikon kina Hollywood, szczególnie kojarzoną z gatunkiem western. W filmie Rio Bravo tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć w wieku pięćdziesiąt jeden lat wcielił się w rolę szeryfa Johna T. Chance'a.
Chance twardy, prawy i niezłomny mężczyzna, który chroni miasto przed brutalną grupą przestępczą. Ta rola nie tylko stanowi trzon filmu, ale także utrwala wizerunek Johna Wayne'a jako uosobienia amerykańskiej męskości silnego, spokojnego, ale zdecydowanego wzorowego przywódcy podziwianego przez publiczność. Poza blaskiem reflektorów życie prywatne Wayne'a nie było spokojne. Był w trzech związkach małżeńskich, w tym w długoletnim związku z Pilar Pallete od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Jednak plotkowano o romansach Wayne'a, nawet z aktorką Gail Russell, co sprawiało, że jego życie prywatne było zawsze kontrowersyjne. Zdrowie Wayne'a również ucierpiało. W latach sześćdziesiątych zdiagnozowano u niego raka płuc i musiał poddać się zabiegowi usunięcia jednego płuca, co znacznie osłabiło jego siłę fizyczną. Mimo to Wayne kontynuował karierę aktorską, pozostawiając po sobie szereg klasycznych dzieł. Kiedy zmarł? jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku w wieku siedemdziesięciu dwóch lat jego majątek netto szacowano na pięćdziesiąt milionów dolarów, głównie dzięki filmom i inwestycjom w nieruchomości. Dziedzictwo Johna Wayne'a jest ogromne, ponad sto siedemdziesiąt filmów, liczne nagrody i wizerunek nieśmiertelnego kowboja utrwalony w pamięci opinii publicznej. Zmarł w bólu po chorobie, ale wizerunek szeryfa Johna T. Chance'a i niezliczone inne role uczyniły Wayne'a wiecznym pomnikiem Hollywood. Dean Martin jako koleś. Dean Martin. Urodzony siódmego czerwca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku to hollywoodzki piosenkarz, aktor i mistrz rozrywki, znany z głębokiego głosu i eleganckiej postawy. W filmie Rio Bravo tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć mając czterdzieści dwa lata wcielił się w rolę Dudea, niegdyś szanowanego byłego zastępcy szeryfa, który popadł w alkoholizm. Rola Martina wnosi rzadką głębię emocjonalną do westernu, który często koncentruje się na akcji i przemocy. Poprzez postać Dudea widzowie widzą mężczyznę walczącego o odzyskanie szacunku do samego siebie, podkreślając tym samym tematy przyjaźni, odkupienia i wiary w ludzką zdolność do zmiany. Poza ekranem życie osobiste Deana Martina nie obyło się bez tragedii. Był w trzech związkach małżeńskich, z których najdłuższe było z drugą żoną, Jean Martin. Jednak alkoholizm miał poważny wpływ na relacje rodzinne. W latach osiemdziesiątych największym bólem była śmierć jego syna, Deana Paula.
Martina w katastrofie lotniczej. Ta tragedia sprawiła, że Dean Martin pogrążył się w żałobie głębokiej depresji i stopniowo wycofał się z działalności artystycznej. Mimo świetlanej kariery muzycznej, wielu bestsellerowych albumów i szeregu ról filmowych, Dean Martin nadal utrzymuje majątek netto szacowany na około trzydzieści milionów dolarów. Jednak jego zdrowie zrujnował rak płuc, co doprowadziło do niemal całkowitego wycofania się ze sceny w późniejszych latach życia. dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Dean Martin zmarł w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. Pozostawił po sobie spuściznę zarówno w muzyce, jak i filmie, wzór nieprzemijającego uroku i talentu i także wywarł głębokie wrażenie rolą Dudea, najbardziej ludzkiej postaci w Rio Bravo. Ward Bond jako Pat Wheeler. Ward Bond, urodzony dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset trzeciego roku, jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci klasycznego kina hollywoodzkiego, szczególnie znaną w gatunku western. W filmie Rio Bravo tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć w wieku pięćdziesiąt sześć lat wcielił się w rolę Pata Wheelera, odważnego mieszkańca miasta, który nie boi się przeciwstawić gangowi przestępczemu. Choć nie jest głównym bohaterem, postać Bonda wnosi ciepło poczucie wspólnoty i wiarę w sprawiedliwość, wzbogacając tym samym humanistyczne przesłanie filmu. Kariera Bonda obejmuje ponad dwieście filmów od To wspaniałe życie tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć po Poszukiwaczy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć i był szczególnie kojarzony z reżyserem Johnem Fordem i jego bliskim przyjacielem Johnem Wayne'em. Słynął z umiejętności wcielania się w role drugoplanowe, ale zawsze sprawiał, że widzowie go pamiętali, stając się wzorem aktora dla ludu, nie efekciarskiego, lecz trwałego i autentycznego. W życiu prywatnym Bond jest żonaty z Mary Louise May od tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Para nie miała dzieci, a on sam uniknął skandali, które często nękają świat sztuki, jednak jego zdrowie stopniowo podupadło z powodu choroby serca. Tragedia wydarzyła się zaledwie rok po premierze serialu Rio Bravo, data premiery piątego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Bond zmarł nagle na zawał serca podczas przygotowań do kręcenia odcinka serialu Wagon Train. Po śmierci pozostawił po sobie majątek netto szacowany na około pięć milionów dolarów, głównie dzięki swojej długoletniej karierze aktorskiej. Jego śmierć w wieku pięćdziesiąt siedem lat przerwała obiecującą karierę, ale Ward Bond wciąż jest pamiętany jako jeden z najlepsi aktorzy drugoplanowi Hollywood, a zwłaszcza rola Pata Wheelera W filmie Rio Bravo świadczą o jego silnej i ciepłej obecności na dużym ekranie. Walter Brennan jako Stumpy. Walter Brennan urodzony dwudziestego piątego lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku zagrał Stumpiego, starszego lojalnego zastępcę szeryfa w filmie Rio Bravo. W wieku sześćdziesięciu czterech lat Brennan swoją rolą dodał humoru i odwagi, podkreślił jedność głównych bohaterów i sprawił, że stał się ulubieńcem publiczności. Z trzema Oscarami dla najlepszego aktora drugoplanowego za rolę w filmach Come and Get It tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć, Kentucky tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem i The Westerner tysiąc dziewięćset czterdzieści. Brennan jest legendą Hollywood, choć jego życie osobiste było pełne problemów. Żonaty z Ruth Wells od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku miał stabilne małżeństwo, ale później Brennan rozwinął przewlekłą obturacyjną chorobę płuc z powodu wieloletniego palenia, która osłabiła go i spowodowała duszności. Jego majątek netto szacuje się na dziesięć milionów dolarów, głównie z kariery aktorskiej. Brennan zmarł dwudziestego pierwszego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku w wieku osiemdziesięciu lat, pozostawiając po sobie ogromny dorobek, ale także ciało wyniszczone przez chorobę. Pedro Gonzalez. Gonzalez jako Carlos Robante. Pedro Gonzalez Gonzalez. Urodzony dwudziestego czwartego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, gra Carlosa Robante, lojalnego właściciela hotelu Rio Bravo. W wieku trzydziestu czterech lat jego rola emanuje ciepłem i odwagą, pomagając podkreślić poczucie jedności miasta Gonzales. Gonzales miał znakomitą karierę, ale jego życie osobiste jest naznaczone trudnościami finansowymi. Żonaty z Leandrą Martinez i mający trójkę dzieci żył skromnie, ale brak znaczących ról aktorskich często stawiał jego rodzinę w trudnej sytuacji. Jego zdrowie podupadło z powodu choroby serca w późniejszych latach. Jego majątek netto szacowano na pięćset zero dolarów. Gonzales. Gonzales zmarł szóstego lutego dwa tysiące szóstego roku w wieku osiemdziesięciu lat, pozostawiając po sobie skromne, ale znaczące dziedzictwo w sercach swoich słuchaczy. Claude Akins jako Joe Burdett. Claude Akins, urodzony dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, zagrał Joe Burdetta, brutalnego przestępcę w filmie Rio Bravo. W wieku trzydziestu trzech lat Akins wprowadził na ekrany niebezpieczeństwo i napięcie, zwłaszcza w konfrontacjach z szeryfem, z karierą, która trwała aż do filmu The Misadventures of Sheriff Lobo tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden. Akins stał się znaną postacią, ale jego życie osobiste było pełne wyzwań. Żonaty z Therese Fairfield od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku i mający troje dzieci Akins utrzymywał stabilne życie rodzinne, ale w późniejszych latach zmagał się z rakiem tarczycy, który poważnie osłabił jego zdrowie. Jego majątek netto dzięki rolom telewizyjnym szacowano na dwa miliony dolarów. Akins zmarł dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w wieku sześćdziesiąt siedem lat, pozostawiając po sobie znakomitą karierę, ale także bolesny koniec z powodu choroby. Malcolm Atterbury jako Jake. Malcolm Atterbury, urodzony dwudziestego lutego tysiąc dziewięćset siódmego roku w Filadelfii, był jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci na amerykańskich ekranach w drugiej połowie dwudziestego wieku. Często wcielał się w role drugoplanowe, pojawiając się krótko, ale wciąż pozostawiając wystarczająco silne wrażenie dzięki swojej autentyczności i naturalnemu stylowi gry. W filmie Rio Bravo tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć w wieku pięćdziesiąt dwa lat. Atterbury gra Jake'a woźnicę konnego powozu. Choć jest postacią drugoplanową, Jake pomaga oddać atmosferę codzienności, wnosząc poczucie wspólnoty, gdzie zwykli ludzie po cichu wspierają ogólny obraz historii. Prostota i lojalność, które Atterbury przekazuje w tej roli, dodają głębi filmowi, który nie tylko opowiada o broni, ale także celebruje przyjaźń i solidarność. Przed i po Rio Bravo Atterbury zbudował solidną karierę, występując w setkach filmów i seriali telewizyjnych. Brał udział w wielu wybitnych produkcjach, takich jak Północ, Północny Zachód, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć, Alfreda Hitchcocka, Inwazja porywaczy ciał, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć czy Ptaki, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy. Choć rzadko obsadzany w rolach głównych, Atterbury był uważany za typowego aktora zawodowego. Zawsze pojawiał się w odpowiednim momencie, wcielając się w role drugoplanowe, ale niezbędne, wzbogacając filmowy świat. Życie osobiste Malcolma Atterbury'ego było dość prywatne. Był żonaty z Ellen Hardy. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku miał troje dzieci i prowadził spokojne życie rodzinne z dala od zgiełku Hollywood. Pod koniec życia choroba serca zmusiła go do stopniowego porzucania aktorstwa i wycofania się z życia prywatnego, aby skupić się na zdrowiu i rodzinie.
Zmarł szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, mając osiemdziesiąt pięć lat, pozostawiając po sobie majątek netto szacowany na około osiemset zero dolarów. Nie był wprawdzie gwiazdą, ale koledzy i widzowie wspominają go jako wiarygodną postać na ekranie, jedną z osób, które stanowiły tło klasycznego Hollywood rolą J K w Rio Bravo Atterbury. Przekonuje, że nawet niewielka rola może dodać głębi i autentyczności ponadczasowemu dziełu kinowemu. Fred Aldrich jako Barfly. Fred Aldrich, urodzony dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset czwartego roku, był znanym hollywoodzkim aktorem, drugoplanowym, często pojawiającym się krótko w filmach z lat czterdziestych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku. W filmie Rio Bravo tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć w wieku pięćdziesiąt pięć lat wcielił się w rolę Barfliego, stałego klienta miejscowego salonu. Choć rola Aldricha jest niewielka, jego obecność w filmie przyczynia się do żywej, autentycznej i barwnej atmosfery Dzikiego Zachodu, gdzie drugoplanowe postacie wzbogacają ogólny obraz filmu. W przeciwieństwie do największych gwiazd Hollywood, kariera Aldricha była stosunkowo skromna. Często wcielał się w niewielkie, anonimowe role, czasem jako przechodnia lub bywalca baru. Ale jego nieustająca obecność na ekranie uczyniła z niego integralną część obsady drugoplanowej, która pomogła stworzyć realistyczną scenerię dla filmów. To dzięki takim postaciom jak Aldrich, klasyczne filmy takie jak Rio Bravo stały się bardziej żywe i bogate w detale. W życiu prywatnym Fred Aldrich był żonaty, ale informacje o jego rodzinie są praktycznie nieznane. Wiódł proste życie, rzadko pojawiając się publicznie. W późniejszych latach zdrowie Aldricha poważnie podupadło z powodu choroby płuc spowodowanej długotrwałym paleniem tytoniu. Powszechnej choroby wśród wielu aktorów jego pokolenia. Jego majątek netto w chwili śmierci szacowano na około dwieście zero dolarów, co stanowi niewielką kwotę w porównaniu do współczesnych gwiazd. dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku Fred Aldrich zmarł w wieku siedemdziesięciu czterech lat, choć nie pozostawił po sobie żadnych wielkich ról, nadal jest pamiętany jako jedna ze znanych twarzy klasycznego kina, która po cichu, ale znacząco przyczyniła się do sukcesu takich ponadczasowych dzieł jak Rio Bravo.
Harry Carey junior jako Harold. Harry Carey junior urodzony szesnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego R gra Harolda, mieszkańca miasta, który wspiera szeryfa w Rio Bravo. W wieku trzydziestu ośmiu lat Carey emanował szczerością i jednością, co pomogło podkreślić walkę z przestępczością. Carey miał długą karierę, ale jego życie osobiste nie było pozbawione wzlotów i upadków. Żonaty z Marilyn Fick od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i mający czwórkę dzieci. Carey utrzymywał stabilne życie rodzinne, ale pod koniec życia cierpiał na ciężkie zapalenie stawów, które ograniczyło jego możliwości aktorskie. Jego majątek netto szacuje się na jeden milion dolarów. Carey zmarł dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w wieku dziewięćdziesięciu jeden lat, pozostawiając po sobie pamiętne dziedzictwo filmowe, ale także ciało nękane chorobą. Estelita Rodriguez jako Consuela Robante. Estelita Rodriguez, urodzona drugiego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego, gra Consuelę Robante. Inteligentną i silną żonę Carlosa w Rio Bravo. trzydziestojednoletni Rodriguez wnosi odporność i ciepło, które wzbogacają relacje w filmie. Rodriguez miała obiecującą karierę, ale jej życie osobiste było burzliwe. Cztery razy wychodziła za mąż, między innymi za aktora Granta Withersa, ale wszystkie małżeństwa kończyły się rozwodami głównie z powodu nieporozumień i problemów finansowych. Rodriguez zmagała się również z depresją, która wpłynęła na jej karierę. Jej majątek netto szacowano na zaledwie trzysta zero dolarów. Zmarła dwunastego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku w wieku trzydziestu siedmiu lat w wyniku powikłań po grypie, pozostawiając po sobie krótkie, ale pełne wrażeń życie. John Russell jako Nathan Burdett. John Russell urodzony trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku gra Nathana Burdetta, bogatego i przebiegłego farmera z Rio Bravo. W wieku trzydziestu ośmiu lat rola Russella ostro kontrastuje z rolami głównych bohaterów, co potęguje napięcie w filmie. Russell ma stabilną karierę, ale jego życie osobiste jest dość prywatne. Dwukrotnie żonaty z drugą żoną Lindą Phillips od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku nie da. Miał wielu romansów, ale później Russell zachorował na raka płuc z powodu długotrwałego palenia, co doprowadziło do gwałtownego pogorszenia stanu zdrowia.
Jego majątek netto szacowano na trzy miliony dolarów, głównie z aktorstwa. Russell zmarł dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w wieku siedemdziesięciu lat, pozostawiając po sobie znaczący dorobek filmowy, ale także ciało wyniszczone przez chorobę.